I ja bardzo się cieszę, że Kasia jest dzisiaj tutaj z nami, ponieważ Kasia jest też takim pięknym ucieleśnieniem i pokazaniem tego, że można spełniać marzenia, budując swój biznes na swoich własnych zasadach, zasadach poprzez odejście od budowania biznesu offline, przeniesienie go online i przeprowadzenie się między krajami. I my też bardzo często mówimy o tym, żeby budować biznes mieszkając w dowolnym miejscu na świecie. Więc Kasia, witamy Ciebie bardzo serdecznie. Jakbyś mogła powiedzieć właśnie o tej, o tej trans, o tym transition, tak? O tej, o tym miejscu po prostu przejścia, uwolnienia się od tych klientów stacjonarnych i możliwości spakowania siebie i całej rodziny i wyjechanie z za granicę. No i też po, może zacznijmy, Kasia, od tego, że powiedz po prostu, gdzie jesteś, gdzie byłaś i czym się zajmujesz na co dzień.
Cześć Gosiu, cześć Olu, cześć dziewczyny. E, więc jak już mnie Gosia przedstawiła, ja mam na imię Kasia, za tydzień kończę czterdzieści osiem lat, więc jest w kwiecie wieku. <laughs> I jestem najszczęśliwszą osobą przez całe czterdzieści osiem lat, to jest mój najszczęśliwszy i najbardziej fajny etap życia. A w tej chwili nadaję z Gibraltaru, mieszkam na Gibraltarze od dwóch lat. E, na początku miałam was zabrać do ogrodu botanicznego, ale zżarły mnie tam komary, więc na szybko musiałam się przenieść, więc tylko mam nadzieję, że nie ma za dużo background noise, bo jestem w takiej restauracyjce. E, ale tak jak Gosia wspomniała, e, przeniesienie się, ja byłam trenerem personalnym przez pięć lat. W ogóle jestem trenerem personalnym, jestem online coachem, jestem, e, specjalistką od odżywiania, nie dietetykiem, ale zajmuję się też odżywianiem. I e, przez długi okres czasu, pięć lat bodajże, pracowałam na siłowni. Ale, e, ponieważ mieszkaliśmy w Irlandii, tak jak Gosia w tej chwili, osiemnaście lat, e, stwierdziliśmy, że chcemy się przenieść gdzieś, gdzie będzie po prostu lepsza pogoda. I najpierw miała to być Hiszpania, ale ze względu na to, że mam szesnastoletnią córkę, która chodzi do szkoły, wybraliśmy Gibraltar, że miała szkołę angielskojęzyczną. A praca online pomogła mi w tym, że praktycznie z dnia na dzień mogłam przenieść się z jednego kraju do drugiego kraju bez obawy, że zabraknie nam pieniędzy, że będziemy szukać, szukać pracy. Więc mój mąż na spokojnie mógł sobie szukać pracy, bo ja zapewniłam już ten tak jakby start nam w życiu i taką, y, smuk-, y, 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 <laughs> przeniesienie się bez żadnych problemów z jednego kraju do drugiego. Także za to, y, gdyby nie biznes online, to by po prostu nie było możliwe. To byłoby za dużo stresu, to byłoby za dużo ganiania, y, szukania źród-, źródła zarobku, a tak naprawdę w tej chwili to mogę pracować gdzie, gdzie chcę.
<laughs> Nie wiem, trzeba jeszcze dalej Gosia mówić, <laughs> bo jak się rozgadam, to...
Dokładnie, to jest, to jest niesamowite, Kasiu, cudownie jest to, że to opowiedziałaś, że tak naprawdę Tobie biznes online dał tą wolność, e, pracy z dowolnego miejsca i zdecydowaliście, że chcecie podążyć za słońcem, wybraliście Gibraltar i po prostu pakujemy całą rodzinę, jedziemy, tak? E, my z Małgosią też, e, się przemieszczamy pomiędzy krajami i dokładnie bierzemy tylko komputer, <laughs> potrzebujemy internet i możemy pracować z naszymi klientkami. I to jest po prostu niesamowite. I dziewczyny, my chcemy, żeby to wybrzmiało, żebyście wy zobaczyły, że my, zobaczcie, mówimy wszystkie w języku polskim, jesteśmy Polkami, ale rozsianymi po całym świecie. I tak naprawdę, y, Kasia jest czwartą osobą, którą poznajecie w ciągu ostatnich dwóch dni. I łączyłyśmy się już z Polską, z Gibraltarem, z Wielką Brytanią. Gosia jest w Irlandii, ja na co dzień mieszkam w Hiszpanii, ale teraz jestem w Polsce. Zobaczcie, jaki biznes online stwarza nam możliwości i właśnie, Kasiu, tobie to tutaj pomogło. No dobrze, to powiedz nam teraz w takim razie, gdzie byłaś przed wejściem do Akademii, gdzie jesteś teraz i czym tutaj jeszcze chciałabyś się z nami podzielić?
Mhm. No. Przed wejściem do akademii, tak jak mówiłam, pracowałam głównie na siłowni. Zaczęłam mój biznes online już przed wejściem do akademii, ale to były takie tak naprawdę powijaki. Dopiero wasze kursy, wasze, wasza pomoc pomogła mi tak naprawdę dotrzeć do mojego klienta idealnego, stworzyć ofertę i przede wszystkim zacząć tą ofertę wdrażać, bo ja jestem osobą trochę chaotyczną, lubię dużo robić, wszystko zaczynać, a nic nie kończyć. I tak naprawdę potrzebowałam waszej pomocy, tak rozebrania mojego biznesu do zera i zaczęcia tak naprawdę od zera. Wyznaczenia mojego klienta, wyznaczenia drogi, stworzenia oferty do tego klienta, a nie oferty tak, jak mi się wydawało, że będzie lepsza, tylko taką, jak on potrzebuje. I też tą ofertę aktualizuję, bo to nie jest tak, że ten klient się w ogóle nie zmienia. Ja biznes online prowadzę od pięciu lat. Moja oferta zmieniła się przynajmniej pięć razy, przynajmniej raz do roku przeprowadzam ankietę i po prostu tą ofertę aktualizuję, tak jak się zmienia mój klient. A jeszcze chciałam jako ciekawostkę dodać, ja pracuję stacjonarnie na siłowni, ale pracuję tylko i wyłącznie dla przyjemności. Pracuję tylko i wyłącznie dlatego, <laughs> bo praca online tak mnie pochłonęła, że ja z tym laptopem i z tym telefonem sprawdzałam, spędzałam cały dzień. Więc jestem jedyną osobą, która nie pracuje dla pieniędzy na siłowni, ale ja tam pracuję po prostu dlatego, żeby robić to, co lubię. <laughs> Szczerze powiedziawszy, to są naprawdę koszmarne pieniądze na siłowni. Ja pieniądze mam z biznesu online i, i z tego żyję, a tam jestem dla przyjemności i moja praca zupełnie inaczej teraz wygląda, bo ja tego nie muszę, ja to chcę.
I naprawdę, jeżeli tylko możecie otworzyć, rozwijać biznes online, zróbcie to, bo to jest coś, co wam pomoże. Ja teraz biorę telefon, biorę laptopa, ja robię klasy online. Zdarzało mi się robić klasę z lotniska z podróży. Zdarzało mi się robić klasę z granicy, jak samolot leciał z Hiszpanii, między Gibraltarem a Hiszpanią, idąc. Więc ja mogę być praktycznie wszędzie, gdziekolwiek mam internet i pracować. I to jest niesamowita wolność. Nie mówię, jest to zobowiązanie, bo z tym telefonem jest się praktycznie cały dzień, ale daje to dużo więcej wolności w przebywaniu z rodziną, ze znajomymi, w podróżowaniu, w spełnianiu swoich marzeń. Nie jest się uwiązanym do jednego miejsca, proszeniu o urlop. Jest, jest naprawdę dużo pracy, dużo pracy trzeba włożyć, dużo godzin trzeba poświęcić, bo to nie przychodzi tak w ciągu dnia. I ja na przykład, mój biznes na początku było to pięćset euro, urosło do trzech tysięcy euro po waszym kursie. I trzy tysiące euro w tej chwili dla mnie jest to zadowalające, bo nie chce mi się więcej czasu poświęcać po prostu na rozwijanie tego biznesu, szczerze powiedziawszy. Jeżeli przyjdzie taki moment, że będę potrzebowała więcej, to ja wiem, co zrobić. A w tej chwili jestem szczęśliwa i chcę pomagać innym kobietom.
E, Kasia, w ogóle wiesz co, ja tutaj tak siedzę i ja się uśmiecham, bo mi przychodzą do głowy od razu dwie rzeczy. Pierwsza, taka totalna wolność, jaka towarzyszy temu, co ty mówisz. Że ty, zobacz, ty idziesz, pracujesz na siłowni, bo ty chcesz. Nie dlatego, że ktoś ci płaci, bo widzisz, pieniądze generalnie nie, nie rekompensuje, tylko ta wolność, jaką masz i finansowa, i czasowa, że możesz totalnie robić to, co chcesz i nie jesteś w żaden sposób jakby zmuszona do tego.
Tak, to jest piękne.
To, że też ty dzisiaj wybierasz, że ty na chwilę obecną chcesz być bardziej obecna w życiu swojej rodziny, więc jakby masz to swoje takie minimum, które zaspokaja wasze wszystkie potrzeby i ty na przykład nie musisz robić więcej, wiesz, że możesz, wiesz jak zrobić, wiesz gdzie pójść i co wykonać, ale też nie masz presji, więc ja też ci bardzo dziękuję generalnie za to, bo ja myślę, że to na przykład twoje minimum, gdzie jesteś teraz, to jest może marzeniem wielu osób na przykład na chwilę obecną. I ty też gdzieś byłaś całkiem nawet niedawno w zupełnie innym miejscu niż jesteś na chwilę obecną, więc dziękuję ci, że się tym otwarcie tak bardzo podzieliłaś, bo to też po prostu pokazuje, jest to możliwe. I teraz e, zobaczcie, my jesteśmy wszystkie takie same. My naprawdę jesteśmy wszystkie takie same. To jest tak jak e, po angielsku się mówi the girl next door. My, e, każda z nas tak na dobrą sprawę e, tutaj nie różni się od, od siebie niczym i ja też e, chciałabym podkreślić to. Po pierwsze, czy wszyscy możemy jakby acknowledge to, że Kasia wygląda rewelacyjnie na czterdzieści osiem lat?
To jest jedna rzecz, którą
Ja się czuję rewelacyjnie.
To jest jedna rzecz, którą chcę powiedzieć. A drugą rzecz, e, wszystkiego najlepszego, no bo urodziny też masz za chwilę, więc to druga rzecz, którą chcę powiedzieć. E, I jeszcze jedna rzecz. Zobaczcie, wiek nie definiuje naszego sukcesu. Wiek nie definiuje tego, że ja nie mogę tego zrobić, bo ja już, nie wiem, przykładowo jestem za stara. I zobaczcie, że my dzisiaj, jako właśnie te czterdziestolatki, my łamiemy wszystkie stereotypy, pokazując, ja mogę odejść z etatu, ja mogę założyć własną firmę, ja mogę zmienić miejsce zamieszkania, ja mogę właśnie wziąć tą radykalną odpowiedzialność za siebie, za swoje życie i to, jak ja chcę żyć. I ty jesteś, Kasia, takim namacalnym generalnie dowodem na to, dlatego ja się bardzo cieszę, że dzisiaj tutaj z nami jesteś, bo to tylko i wyłącznie potwierdza, że ta praca i ja też, słuchajcie, chcę do jeszcze jednej rzeczy się odnieść i to celowo mówię w kontekście Kasi. To, jak robisz jedną rzecz, tak robisz wszystko. I jest bardzo możliwe, że Kasia dyscyplinę, którą w sobie wyrobiła do budowania biznesu, wyniosła ze sportu. Ale to nie znaczy, że ty nie możesz zbudować dyscypliny wokół swojego biznesu, wyciągając ją z innych aspektów swojego życia, bo może ty też, Kasia, ja też ci powiem, że ty nie mówisz prawdę mówiąc, że, że jakby nie, powiedzmy, nie dociągasz, bo masz wiele przykładów w swoim życiu, gdzie jednak dociągnęłaś, tak? I wyciągasz, wiesz, te momenty, w których generalnie czegoś nie skończyłaś, a masz na pewno tysiąc innych przykładów, gdzie jednak coś dokończyłaś i były świetne rezultaty. Więc znowu zmieniamy ten wewnętrzny język, żeby nie iść tam generalnie, co jest negatywne, tylko zmieniamy to, żeby pójść, gdzie są te rezultaty, więc to dotyczy się wszystkich osób. I też pokazuje nam, słuchajcie, jeśli my widzimy, że konsekwencja i praca i pokazywanie się i działanie, a Kasia naprawdę, słuchajcie, jest osobą, she shows up every fucking day. Ona naprawdę się pokazuje w swoim biznesie każdego jednego dnia i jest, jest przykładem na to, że jak chcesz, to można. I ja celowo o tym mówię, ponieważ właśnie ta konsekwencja, ta determinacja, Ola wczoraj mówiła właśnie a propos tej, tej consistency, która bardzo mocno wpływa na nasze rezultaty, że kiedy mamy cel i my to robimy konsekwentnie i regularnie, to nie ma innej opcji niż zbierać plonów tej naszej pracy, ponieważ no, nawet to prawo cykliczności, o którym wam wczoraj mówiłam, po prostu to definiuje i to potwierdza e, samo, samo w sobie. Więc powiedz, Kasia, nam jeszcze teraz właśnie, jaki jest też następny krok dla ciebie? No bo dzisiaj, wiesz, ty robisz sobie taką trochę pauzę, dzisiaj też jakby celebrujesz to życie, to co masz, to gdzie jesteś i e, czas z rodziną, a gdzie na przykład myślisz o sobie, nie wiem, gdzie byś chciała być na swoje pięćdziesiąte urodziny?
Gosiu, ja zawsze mam jakiś cel.
Ja wiem.
To, to się nigdy nie kończy. Nie wiem, czy na pięćdziesiąte, ale być może na pięćdziesiąte drugie albo trzecie już chcę mieć swoje mieszkanie w wymarzonym miejscu w Hiszpanii.
Bo jeszcze dwa lata, moja córka ma szesnaście lat, będzie tutaj chodziła do, do szkoły angielskiej, a później mamy zamiar przenieść się, mamy mieszkanie w Hiszpanii już w tej chwili, ale to nie jest jeszcze nasze wymarzone mieszkanie. Wynajmujemy je i chcemy kupić nasze wymarzone mieszkanie, więc myślę, że no może nie na pięćdziesiąte, pięćdziesiąte trzecie, jakieś pięć lat sobie dajemy na to, żeby mieć swój taras, widok, kawę na tarasie, góry, morze i cieszyć się resztą życia.
Super, przepiękne marzenie. Ja jestem przekonana, że z twoją determinacją, z twoją dyscypliną i z twoim takim sfokusowaniem się na celu, jeżeli ty tylko zdecydujesz, że to jest szybciej, to to będzie szybciej. Ja jestem przekonana, że to będzie szybciej, także życzymy ci tego bardzo.
<laughs>
E, I słuchajcie, e, kobiety też zachęcamy, żeby followować Kasię też na Instagramie.
Dziękuję.
E, Kasia jest naprawdę rockstar, jeżeli chodzi o te wszelkie aspekty fitnessowo-żywieniowe i właśnie konsekwencje, determinację zarówno w sporcie, ale też w biznesie. Tak jak powiedziała Gosia, she shows up every fucking day. I to jest właśnie ta różnica, to jest ta różnica, dlaczego właśnie Kasia ma biznes, który odnosi sukces, a i, i nie poddaje się.
A jeszcze, jeszcze się chciałam pochwalić jedną rzeczą, bo Gosia mnie zna i wie, obsesją moją nie jest budowanie ciała, ale lubię ładnie wyglądać i chcę, żeby wszystkie kobiety dobrze się czuły w swoim ciele. I uważam, że każda na to zasługuje i możecie mi mówić, nie wiem co, ale dziewięć na dziesięć kobiet chce dobrze wyglądać i chce się dobrze czuć. I ja walczę o to, tak samo jak o rozwijanie biznesu, o mój własny rozwój osobisty, mentalny, fizyczny. To jest dla mnie mój priorytet. I dzięki temu zachowuję właśnie zdrowie psychiczne, bo dbam o siebie i myślę o sobie przede wszystkim, później dopiero myślę o wszystkich innych. A jeszcze chciałam się pochwalić, zajrzyjcie na mój Instagram w przyszłym tygodniu, bo mając, ile ja mam teraz? czterdzieści siedem lat, <laughs> zrobiłam pierwszą sesję w bikini na plaży. <laughs> Po prostu. I czułam się rewelacyjnie. I czułam się rewelacyjnie. Także zachęcam, bądźcie odważne, działajcie i niczego się nie bójcie. I obserwujcie mnie na Instagramie.
Kasia, słuchajcie, wygląda jak milion dolarów. Tak, Kasia wygląda jak milion dolarów, bikini w ogóle e, wow. Dokładnie, chcemy to jeszcze raz podkreślić, bo tutaj są komentarze, ale jak to? Ja myślałam, że trzydzieści lat, ale ja na początku zrozumiałam, że dwadzieścia osiem lat, bo tak wygląda. Kasia za chwilę kończy czterdzieści osiem lat. Tak wygląda kobieta, która jest spełniona w swoim biznesie, która kocha, uwielbia swoje ciało i o, o nie dba i pomaga innym kobietom dbać o swoje ciało i czuć się fantastycznie, wspaniale, zajebiście w swoim ciele. Także to jest ten adres i dodatkowo jeszcze Kasia zbudowała biznes, który może prowadzić z dowolnego miejsca na świecie i my jesteśmy z niej mega ogromnie dumne, że była z nami w Akademii, że dostała od nas te narzędzia i dzisiaj żyje, tak jak powiedziała na samym początku, i jest to w jej czterdziestoośmioletniej karierze życiowej najpiękniejszy moment jej życia.